Hejka, witajcie w kolejnym odcinku DJ Town.
Kolejny dzień, kolejny dom przed nami.
Mhm. Mamy tym razem zaplanowane.
Dokładnie tak. Teraz znowu 30 na 30 i już sobie troszeczkę zaznaczyliśmy, dokładniej ja zaznaczałem, kiedy Janak się bawił. <laughs> I co będzie mniej więcej, tak, co będzie mniej więcej gdzie.
No, co poradzić.
Dlatego, że robimy znowu z projektu, Janak chyba ma screeny, ja mam otworzonego kolejnego Minecrafta.
Otworzonego, otwartego się mówi.
Otwartego, otworzonego.
Nie.
Jeden kij.
Ty mnie zawsze poprawiasz, nie ma.
<laughs> Janak Foch.
Jest otwarty, nie ma coś takiego jak otworzone.
Janak Foch. Okej, skoro tak. Skoro Janak tak mówi, to musi coś w tym być.
Idź do sklepu, bo jest otworzony.
<laughs>
Nie, kurna, nie.
Oj tam, oj tam, no czepiasz się.
Tu ma być okno. Dobrze widzę.
Tak, dobrze widzisz.
Mhm.
A, kurczę. Tak, propos wyników konkursu.
3, 4, 5. O właśnie, bo to na pewno najbardziej czekacie.
Dokładnie tak. Okazuje się, że ciężko zinterpretować wyniki. Następnym razem zdecydowanie zrobimy ankietę, żebyście mogli...
O ile będzie następny raz?
Tak, o ile następny raz będzie. Ach, kurde.
Mówię, że tu okno.
A tutaj okno, dobra. <laughs>
To jest moja część.
Okej. No to ja się boję... Kurde, boję. Tak, ja się boję swojej. <laughs> Ja się boję swojej zdecydowanie.
Mhm. Też bym się bał. No, dokończ.
Czekaj. <laughs> Co ja mówiłem?
Where did I end it? Wyniki.
Wyniki. Tak. Okazały się bardzo niejednoznaczne, co już zresztą powiedziałem przed chwilą. Stwierdziliśmy, że jako ze względu na te niejednoznaczne wyniki mamy remis, dlatego że co liczyliśmy, to za każdym razem wychodziły inne.
Raz miałem 15 głosów, raz miałem 7. Nie wiem zupełnie, o co chodziło.
No, coś koło tego. Także nie będziemy się w ten sposób bawić. Ogólnie myślę, że było to, to znaczy głosy rozłożyły się mniej więcej równomiernie, więc <laughs> tak sobie wmawiaj.
Ale i tak wygrałem ja. Mhm. To prawda.
<laughs> Okej. Dobra, niech sobie janak wmawia. Nie będziemy mu przeszkadzać w tym.
Bo wygrałem.
Okej, co do tego domku. No ja kiedyś zabrałem się za projektowanie domku A-frame. A-frame, kurczę, A-frame, kurde. A-frame.
A-frame.
Okej, też może być.
Mów po polsku powiedz. <laughs> W połowie po polsku, w połowie po angielsku.
<laughs> Jak zwykle.
A-frame. No, A-frame.
W każdym razie potem przesłałem Janakowi domek, że wow, patrz, jaki mi epicki wyszedł, a Janak stwierdził nie. Kompletnie nie.
Do dupy.
Do dupy.
<laughs>
I to jest właśnie ten domek do dupy, który przerabiamy zupełnie inaczej.
Nie, domek tylko z przodu mi się podobał i z przodu praktycznie został cały.
No, z przodu to jest taka...
Bo bok to był tylko, to u niego były tylko schodki, więc no.
No więc tak, troszeczkę to nie do końca przemyślałem.
No.
Trzeba przyznać.
Właśnie.
Ale źle nie wyszedł ogólnie po przeróbkach Janaka, więc stwierdziliśmy, że i tak zbudujemy. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Mhm. No i budujemy.
Raz, dwa, trzy. No i budujemy. <laughs> Ta puenta jest taka zaskakująca.
Już moją ulepszoną wersję.
Ta puenta jest taka zaskakująca.
Wiem.
Janak, co tam u ciebie tak w ogóle?
A wiesz, że niewiele?
Raz, dwa, trzy, cztery. Niewiele.
GTA 5 wychodzi 14 kwietnia, to założę się, że będziemy wrzucać ten odcinek właśnie we wtorek, tak? Czy nie?
Niekoniecznie. We wtorek najbliższy wrzucam pierwszy odcinek z Simsów.
Aha, no tak.
<laughs> Ej, no to jest bardzo ważna rzecz.
Ty szimszy. Więc
Ale ogólnie to znaczy tak, bo ja teoretycznie wszystko to mam już zaplanowane na najbliższy czas, wręcz na najbliższy miesiąc, ale przesunę w razie czego i na pewno jakieś miejsce się znajdzie. Także bez obaw.
no nieważne, ale wtorek 14 kwietnia, każdy wie co jest. Oczywiście premiera GTA na PC.
Nawet nie wiedziałem.
I no to ty nie wiesz.
No ja nie wiem.
<laughs> Ty jedynie jesteś inny.
Ja jestem jakiś taki, dokładnie.
Więc no. I ja się będę bawił wtedy. Jakieś odcinki nagrałem na zapas. Więc o to się nie musicie martwić, że nie będzie filmików. Myślę, że nawet z GTA 5 coś nagram, jeśli nagrywanie mi na to pozwoli, bo póki co to... O ile Dark, pamiętasz, jak miałem przed chwilą 90 FPS podczas nagrywania, to teraz mam jakieś 27.
Dokładnie. Dokładnie. Coś Janakowi nie sztymuje z tym nagrywaniem.
Mhm.
Ale mam nadzieję, to znaczy z tego co wiem, jesteś świeżo po formacie.
Mhm.
No to ja dokładnie tak samo i u mnie też to nagrywanie nie jest do końca takie, jakie być powinno. Nie wiem dlaczego, ale z Action działa przynajmniej u mnie poprawnie dopiero po jakimś czasie od formatu. I zaczyna dobrze nagrywać. To jest dziwne.
Aha. Nie wiem, ja używam dwóch różnych programów zależnie od środowiska, zależnie od ile FPS-ów dostaję.
Mhm.
I to jest Action albo DxTory.
No i to jest w zasadzie dosyć dobre podejście, bo nie jesteś uzależniony od jednego.
No, sprawdzam sobie po prostu, co lepiej ten będzie nagrywać.
Okej, raz, 3, 4, 5.
Wcześniej przed formatem miałem to głównie DxTory. Actiona nie używałem praktycznie w ogóle, bo mi ucinało zawsze audio. I obawiam się, że w tym odcinku będzie podobnie. No ale chciałem tylko sprawdzić. No i przez to używałem DxTory z kodekiem X264 bodajże. I było to o wiele, wiele lepsze. W każdej grze. Praktycznie.
<laughs>
No.
No ja używam tylko Action i czasami mam ściny. Chyba będę musiał coś z tym zrobić.
Mhm.
Natomiast, no nie wiem, przyzwyczaiłem się. Tak mi jest dobrze w sumie. Okej, jak to idzie dalej?
Słupek będzie tu. Tak myślę. Albo nie. Tutaj. Tak, tak. Tak. Idzie jeszcze. Ło, w ogóle co ty już tutaj? Już zaczynasz balkony?
Tak, już zaczynam balkony, już się zaczynam bawić.
1, 2. Okej, na tej wysokości.
Tak, co do tekstur, bo oczywiście padnie takie pytanie całkiem niedługo.
No.
To jest to FlowsHD.
Wszystko jest w opisie.
Wszystko jest w opisie.
Wystarczy raz na jakiś czas po prostu kliknąć te pokaż więcej podczas oglądania i będzie.
<laughs>
Poradnik. The best. Tu będzie takie schodki do ogródka. O, coś w tym stylu.
A wiesz co, ja zaczynam balkony, a ty zaczynasz już ogród, więc wiesz, jesteśmy siebie godni pod tym względem.
No ja niestety potrafię tylko robić wszystko od zewnątrz. W sumie ty też robisz teraz z zewnątrz, nie?
No teraz tak, teraz tak, teraz tak.
Co ja gadam?
<laughs> Nie wiem, ja też nie wiem, co gadam.
Okej.
Jakoś ogrody mi tak lepiej leżą, potrafię. Wolę robić takie ogrody niż meblować. Nie wiem. Aż to dziwne, taki paradoks trochę, bo ja mam przecież na kanale kurs meblowania, nie?
No dokładnie. Tymczasem mi się fajnie całkiem mebluje. I chyba tak się będzie zazwyczaj podział pracy, że janak bardziej buduje z zewnątrz i ogrody i to wszystko, a ja dopiero się popisuję przy...
No. Janak od wnętrza ten. W ogóle pilnujesz czasu, tak?
Tak pilnuję.
Mam nadzieję. Bo ja nie. <laughs>
Mamy jeszcze co najmniej 20 minut, także spokojnie.
Jeszcze 20 minut? To dopiero 10 minut minęło.
No.
No my już mamy pół domku.
Tak. No, coś takiego.
Ła.
Nie, z projektu się buduje w miarę szybko, więc...
Dobrze ty liczysz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No tak, o ile Action mi dobrze pokazuje, no to dobrze. Czekaj, znowu muszę policzyć kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, okej. Sześć, sześć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej.
Myślałem, że tu motor zbudowałeś, a to paleta. Wiesz o tym, że i tak nikt na tą paletę nie zwraca uwagi, ale jak chcesz.
Jaki... <laughs>
Jak chcesz.
Ale tu jest paleta, tu jest paleta.
Okej.
Nie, szczerze powiedziawszy, to jak projektowałem domek, to bardzo zwracałem uwagę na paletę. Tak, żeby nie...
Ja nigdy nie zwracam uwagi, nawet jej nie robię.
O.
Powiedziałem ci, żeby ją zrobić, ale nie robię.
Także ten.
Chciałem
Tak, ty mi pokazywałeś po prostu, jak to się robi poprawnie, a nie jak ty robisz.
no.
Zrozumiałem.
Chciałem wyjść na profesjonalnego budowniczego.
I ci nie wyszło, bo potem się przyznałem.
Nie, sam tego nie korzystam. Nie, może w czymś to pomaga, ale mi nie do końca.
Okej. Wait.
W ogóle, jak już jakąś paletę kiedyś zrobiłem, to na pewno z niej nie korzystałem. Zapominam nawet, że coś takiego mam.
Dobra, wiem, jak tu się tam już powinno to wyglądać. Nie, całkiem nam sprawnie idzie ten domek, szczerze powiedziawszy.
Czekaj, muszę.
Aż jestem zaskoczony.
No. Strange.
Strange.
Strange Orange.
<laughs> Zwłaszcza, że robimy tak na dobrą sprawę wszystko naraz.
No.
Także przeskakujemy. To jest też fajne, wydaje się.
Nie do końca dla widzów. <laughs>
Nie do końca dla widzów, ale to jest tak jak z, nie wiem, rysowaniem. Nie zawsze przestrzegali, że należy robić wszystko jednocześnie. Takie dla mnie dosyć niekomfortowe to było, ale tak kazali.
Tak kazali? No to ja mam taki nawyk. Ale okej.
Jak to wygląda z tej strony? A, to do końca, dobra.
No.
Nie.
Zawsze musimy robić te dziwne dźwięki, nie?
Oczywiście, że tak.
Te balkony mają dwie kratki szerokości. Znaczy, raz mają, raz nie. Co ty z tymi balkonami żeś wymyślił?
O, no są, po prostu się nie... Kurczę, jak to się mówi?
Nie wiem. Nie wiem, co masz nawet na myśli.
No, że się nie łączą. O.
Wow. So complicated.
Tak, dokładnie. To jest za trudne dla mnie. <laughs>
Nie no, też bardzo, bardzo często nie potrafię znaleźć polskich słów. Więc znam ten ból.
Znasz to było. O, jak się cieszę. <laughs> Okej. Tutaj już będzie następny.
Dokąd tutaj to idzie?
Zapomniałem, że to jest na półpłytkach robione.
No to później, nie? Od wewnątrz przynajmniej później.
Tak, od wewnątrz później, tylko chciałem jakąś taką ramę zrobić, żeby było wiadomo co, gdzie i jak.
Tak. Tutaj gdzieś było w ten sposób. W ten deseń. Ten deseń było.
Także ja chyba zacznę robić schody już.
Weź, jakie schody? Które?
Schody, schody, schody. Takie schodziaste.
To te schody to najlepiej na końcu zrobić, bo one się łatwo niszczą.
A, w sumie.
No, trzy. Wiem, że fajnie wyglądają, że cię korci, żeby już zrobić, ale
No.
<laughs> one się bardzo, bardzo łatwo niszczą, więc to najlepiej dopiero jak zbudujesz resztę.
<laughs>
I tutaj właśnie będzie na schody trzy kratki. I tak.
Okej.
Nie wiem, czy dobrze to robię? Chyba dobrze.
4, 5, 6, 3, 5,
Tak, bo później tu będzie balkonik. Tutaj gdzieś okno. Na dwie kratki. Tu. 3 i znowu 3. Tutaj są 4 kratki. I tutaj ma być tak. Nie. Tak. Nie. Zaraz coś mi tu nie pasuje.
2, 3, 4, 5, 7, 8, 9.
W ten sposób. Aha.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
For sure.
No, muszę powiedzieć, że to <laughs> zaczyna wyglądać ciekawie. Co prawda...
<laughs> Ja widzę tylko bałagan.
<laughs> Ja też. Ale nasi kochani widzowie, uwierzcie mi, że z tego będzie dom. Z tego to będzie dom, na pewno.
<laughs> Ciężko będzie, ale dobra. No po prostu jak jeden buduje swoje, drugi buduje swoje i to jeszcze <laughs> zaczynając od środka.
No tak. 2, 3, 4.
Czemu nie?
<laughs>
Because why not?
Sekunda.
Chyba Darku musiał zrobić przerwę. Nie wiem, czy mam dalej nagrywać, czy bez niego. Może będę budował dalej, co? Dalej będę was mylił. Wiecie co? Chyba mały błąd popełniłem. 1, 2, 3, 4. Coś mi się tu nie zgadza. Dark mikrofon.
A, gadałem i się nie odwyciszyłem u ciebie.
Mhm.
Dobra, ale już jestem.
No, słyszę. <laughs> A, już wiem, co mi się tutaj nie zgadzało.
Cieszę się.
To. Aha. I teraz śnieg.
A.
Śniegu bardzo rzadko używamy. To jest błąd.
No mi się nie podoba śnieg nieco, więc taki...
A mi się bardzo podoba, bo to jest jedyny taki, który można używać bardzo uniwersalnie.
Ale mi się tekstura nie podoba. <laughs>
Uj. Oj, oj.
Także ten...
Tutaj będzie kolejny balkonik. No ciekawie. <laughs> Zaczynasz od nie wiadomo czego.
<laughs>
O.
Jest dobrze.
Na pewno ci przysłałem dobrego save'a, bo właśnie nie wiem. Ja tutaj robię balkon.
Nie, no dobrze jest. Tu jest balkon.
I tu jest drugi balkon.
A tu jest trzeci balkon.
Nie no, za wysoko z tym pojechałeś.
<laughs> Nie, no dobrze jest, dobrze sobie kratki policzyłem.
Ale nie z tego balkonu zaczynasz w ogóle to okno.
To znaczy, nie no, z tego wysokiego.
Nie. Z tego niższego musisz to zrobić.
Tak. Nie.
Tak.
Tak. Kurde. <laughs> Nie.
No to patrz, odejdź sobie troszkę, nie?
No to tutaj, nie.
O, chodź tu do mnie. Chodź tu do...
Tutaj jest ta ściana.
Nie. Chodź tu do mnie.
Tak.
Zobacz, czy na pewno dokładnie tak samo wysoki jest domek na screenshotach? Znaczy na tym. Czy na pewno dokładnie tak samo wygląda z tamtej strony?
Kurde.
No właśnie.
<laughs> Pojechałem.
Przecież mówię.
A, bo tutaj się. Tutaj za daleko pojechałem z tym.
Patrz, ten balkon, co ty tutaj budujesz. Ten balkon...
Dobra, dobra, cofam to.
Nie, czekaj.
Cofam to.
Patrz, bo dalej chyba nie rozumiesz. Ten balkon, co ty tutaj budujesz, nie?
No.
On ma być tutaj.
Okej.
Mówię, że musisz zacząć to od tego niższego. Odtąd.
Dobra, dobra, dobra. <laughs> No i każdy ma prawo się pomylić, tak?
Ojej.
Ja zacząłem tworzyć coś zupełnie nie swojego, takiego z dupy całkiem. <laughs>
Raz, dwa, trzy, pięć. Nie umiem przez ciebie policzyć. Okej. I patrz, i zaraz ci pokażę. To się zaczyna... Ten słupek, który budowałeś, to się zaczyna tutaj. Tak? No i tutaj jest okienko.
Mhm.
Tak? I to idzie do góry. O. W ten sposób, dobrze?
Okej, dobra. Teraz jest dobrze, tak.
Nie, czekaj, bo dalej mi się coś pierdzieli.
Ojej.
Raz, dwa, trzy kratki, dwie kratki. Are you sure?
Mm.
Nie no, serio, coś mi tu nie pasuje.
Ale tutaj powinno być o kratkę niżej.
Chomik się gryzie. Mam chomika.
Ojej, wiem.
Zapomniałem.
Tss.
No właśnie, coś mi tu nie pasuje. Czekaj.
Tak, bo to powinno być tutaj.
Nie.
Ale to powinno być niżej.
Ten balkon w ogóle tutaj jakoś mi tak nie leży. Chomik cicho.
To powinno być niżej w ogóle. To.
Na pewno?
Tak.
Ano, no rzeczywiście. To mi nie pasowało.
No mi też nie pasowało co akurat.
No, czyli teraz jest. Teraz będzie dobrze.
Teraz będzie dobrze. Teraz Dark się nie pomylił, ani Janak się nie pomylił, <laughs> będzie dobrze.
Tutaj będzie okienko. Telewizor mi się zaraz wyłączy.
Ojej.
Oszczędzanie energii muszę wyłączyć to wreszcie w tym telewizorze, bo mnie... Ja nie oszczędzam prądu.
Janak nieoszczędny.
No właśnie, bo mi się telewizor co chwilę wyłącza. Ile jeszcze zostało, Darkuś?
Oje, jeszcze jakieś 5 minutek i będziemy kończyć.
A ile masz? Już?
23 minuty, z tym, że na początku było to failowe nagranie. Powiedzmy minutę.
Aha, bo ty nie ucinasz. No, skoro wolisz się tak bawić. Okej. Nie ma problemu.
Nie ma problemu.
No problem at all. Whatsoever. Czy aby na pewno? No właśnie, nie? Tylko tak. O, pięknie. No zaczyna to jakoś wyglądać. Dlatego, że nie ma w większości ścian, bo <laughs> no bo ja zbudowałem.
O,
Jakoś nie lubię ścian w domkach.
ty zburzyłeś.
To no. <laughs> To dzięki temu jakoś szybciej nam to idzie.
To dlatego tutaj mi to nie pasowało.
Więc tak.
Okej, ale już pasuje. Już pasuje.
No ja mam nadzieję. Balkonik w ten sposób.
2, 3, 4, 5. Dobrze, ja to liczę.
Trzy krateczki. Dziwnie tak się strasznie buduje, jak zaczynamy tak znikąd i ten...
Aha. Tutaj z kolei coś mi nie pasuje.
No właśnie. Dlatego mówię, to jest dziwne, nie powinniśmy tak budować.
3, 4, 5.
W ten sposób. Tu będzie balkonik.
Aha, już nawet wiem co.
O, pięknie. Beautiful.
No, już mamy większość domku. Nie wiem, może w 3 odcinki to zrobimy?
No.
Bo meblowanie oczywiście poza kamerą.
Coś koło tego.
3 odcinki max. Może nawet i w 2 byśmy się wyrobili.
Generalnie źle nie jest.
No nie. Nie, nie jest. Tutaj jest chyba ściana, o ile dobrze widzę. Tak.
Tutaj powinno być 4 i tutaj są 4, dobra.
Tak. Tu może już podłogę postawię, żeby było widać, że tu pokój jest. Rzeczywiście. <laughs>
<laughs> Przydałoby się.
Czy tu będzie pokoik? Znaczy w sumie tutaj biuro Dark chyba budował, o ile pamiętam.
No, coś w ten deseń w każdym razie. Tutaj 3.
Tu były schody w dół. Ale nie, też nie wiem. Nie mam pojęcia.
Środkiem się zajmiemy potem.
No. I tutaj podłoga była z jakiego materiału? Z drewna. Z półpłytek z drewna.
Oczywiście.
Czyli weźmiemy sobie półpłytki drewniane, które są w tej zakładce. Dirta nie potrzebuję. Okej. I jedziemy. Albo w sumie... Nie tak. Fill. Stone. Slab. To było bodajże 9. Nie 9. 8. Też nie 8.
Czego szukasz?
7. Półpłytki. 5. 6. Albo to jest wooden slab. Czekaj. Wooden slab jednak. O. O. A to ciekawe.
4, 5. Jest, znalazłem. Mamy.
Okej, super.
Mamy to. Tak mi się wydaje, że tak miało być. Już szybciej bym to chyba ręcznie wypełnił.
Też mi się coś tak <laughs> wydaje.
No.
Dobra, janak, powinniśmy powoli kończyć.
Wiem.
Wiesz?
Wiem, ja już to <laughs> czuję od 10 minut. <laughs> Ale jak chcesz, okej.
Okej. Całkiem nieźle zacznę. No dobra, bez przesady. <laughs> Z tym nieźle wygląda mi nieźle.
No od frontu to jeszcze by trzeba było poprawić. Nie no, niedużo nam zostało.
No.
Myślę, że w dwa odcinki się wyrobimy i trzeci będzie ten na meblowanie.
Dokładnie tak. Także trzymajcie się.
No. No i cześć.
Cześć.